W Berei podjechaliśmy na jeszcze jedno miejsce, yy, które się nazywa yy, Podium, Podium Pawła. To jest to miejsce chyba na cześć apostoła. Jest jakieś słowo przywołane. Wchodzi się po schodkach przy samej ulicy, w samym centrum. O, tu są jakieś mozaiki z Pawłem tutaj, tego typu. Generalnie to jest jak placek w centrum miasta. Jest takie zacienione miejsce, wysadzone, yy, wysadzone roślinkami, trawą. Tu jest jakiś pomnik. Napis jest po grecku. No, generalnie robi to wrażenie. Jest tutaj pomniczek apostoła. No, przypomina tego, tego Pawła z ikon. Łysy, brzydki, taki, taki Paweł.